Today, I'm thrilled to announce the official names for our next-gen VR system, PlayStation VR2.
Na CES 2022 Sony w końcu pokazała coś, na co czekała masa graczy, w tym ja. Chodzi oczywiście o PlayStation VR 2. Nie powiem, bardzo oryginalna, wprowadzająca lekki powiew świeżości nazwa. Ale odsuńmy sarkazm na bok. Jak przedstawia się specyfikacja? Co z kontrolerami? O tym oczywiście w materiale. Ja jestem Drazsil, a to kolejny odcinek DrazTV, najlepszego programu informacyjnego o grach, technologii i świecie okołogrowym. Żarcik. Chwilowo cofnijmy się do października 2016 roku. Wtedy nastąpiła premiera pierwszych tego typu, nie pierwszych w ogóle, gogli do wirtualnej rzeczywistości, czyli PlayStation VR. Nie wiem, czy można nazwać to swego rodzaju przełomem, ale był to pierwszy taki gadżet do konsoli stacjonarnej. Nintendo Switch czy Xbox do dzisiaj nie mają takiego sprzętu. Chociaż Microsoft kiedyś coś próbował z Kinectem, ale widać same kontrolery ruchu nie osiągnęły zbyt dużego sukcesu. A szkoda, bo był w tym całkiem niezły potencjał. Natomiast w przypadku Nintendo sensory ruchu robią robotę, szczególnie w takich grach jak Legend of Zelda Breath of the Wild czy Ring Fit Adventure. Ten drugi tytuł jest naprawdę rewelacyjny. W każdym razie gogle VR od Sony były swego rodzaju nowinką, wartą zakupu? Moim zdaniem nie, ale ocencie sami. Osobiście do dzisiaj ich nie posiadam i jakoś nie czuję z tego powodu smutku. Chociaż co do najnowszej wersji odczuwam pewne swierzbienie w okolicach portfela. Nie powiem, kusi i to bardzo. Tylko czy będzie warto? Pierwsze PlayStation VR zostało moim zdaniem potraktowane trochę po macoszemu. Nie dostrzegłem ani jednej gry, która wzbudziła we mnie ogromną chęć nabycia sprzętu, który w tamtym czasie kosztował tyle samo, co konsola. A oczywiście bez PlayStation 4 gogle były kompletnie bezużyteczne. No ale czas pokaże. Na plus zasługuje fakt, że Sony nie porzuciło swoich patrzałek i próbują coś w tym kierunku działać.
With next generation VR for PS5, it's our vision to provide the ultimate entertainment experiences to players.
Zgodnie z zapewnieniami PlayStation VR 2 ma przenieść granie w wirtualnej rzeczywistości na zupełnie nowy poziom. Dzięki zestawowi słuchawkowemu i nowym kontrolerom PlayStation VR 2 Sense mamy odczuwać zwiększony zakres wrażeń. A to wszystko dzięki kreatywności tworzonych światów gier, wykorzystywaniu najnowszej technologii w sprzęcie, grafice o wysokim poziomie odwzorowania wierności oraz nowym funkcjom sensorycznym. Opierać się to ma na innowacjach wprowadzonych przy okazji PlayStation 5. Wszystko brzmi pięknie, ale jak dokładnie ma to działać? Jak już wspomniałem, PlayStation VR 2 ma zapewnić wrażenia wizualne dzięki grafice o wysokim poziomie odwzorowania wierności, oferując 4K HDR 110-stopniowe pole widzenia oraz zaawansowane renderowanie. Z kolei dzięki wyświetlaczom OLED możemy się spodziewać wyświetlania 2000 na 2040 na oko o płynnej częstotliwości odświeżania między 90 a 120 Hz. Zewnętrzna kamera okazuje się zbędna ze względu na śledzenie kontrolera. Ruchy gracza i kierunek, w jakim patrzy, są efektem zintegrowanych kamer osadzonych w samych goglach. No to jest sztos, nie powiem, że nie. Zawsze to jeden sprzęt mniej do kupienia. A co chodzi z tymi nowymi funkcjami sensorycznymi? W skrócie niewiarygodnie głębokie wrażenie zanurzenia w świecie gier. Odpowiada za to technologia PSVR2 Sense, w której skład wchodzi śledzenie gałek ocznych, sprzężenie zwrotne zestawu słuchawkowego, dźwięk 3D i innowacyjny kontroler PlayStation VR2 Sense. Jeśli chodzi o to całe sprzężenie zwrotne zestawu słuchawkowego, to jest właśnie jedna z tych nowych funkcji sensorycznych. Ma ona wzmocnić nasze wrażenia z gry. Tworzy ją pojedynczy, wbudowany silnik z wibracjami. Chodzi o to, że będziemy mogli poczuć podwyższony puls postaci, pęd obiektów przechodzących blisko głowy lub wrażenie pchnięcia, gdy będziemy pędzić do przodu. Dodatkowo Tempest 3D Audio Tech z PS5 ma ożywić dźwięk w naszym otoczeniu. Krótko mówiąc, mamy poczuć się, jakbyśmy byli w grze. Zajeżdża mi to trochę Sword Art Online, a to nie skończyło się za dobrze. Ci, co oglądali to anime, doskonale wiedzą, o co chodzi.
If your HP drops to zero, your avatar will be deleted from the system forever, and the nerve gear will simultaneously destroy your brain.
For example, with eye tracking, you'll be able to interact more intuitively as your character while allowing for improved social expression.
Warto jeszcze wspomnieć o jednej nowej funkcji – śledzeniu gałek ocznych. Funkcja ta nazywa się Eye Tracking PSVR2. No kto by się spodziewał, że będzie to się nazywać jakoś inaczej. Ma to pozwolić nam, graczom, na bardziej intuicyjne interakcje na nowe i zbliżone do realizmu sytuacje, pozwalając na zwiększoną reakcję i lepszą ekspresję, a to z kolei ma zapewnić nowy poziom realizmu w grach. Cały ten zbiór technologii i dodatków wspólnie ma sprawić, że granie będzie bardziej instynktowne. Sam proces konfiguracji PlayStation VR2 ma być banalnie prosty. Mianowicie będzie trzeba podłączyć jeden kabelek do naszej konsoli, żeby móc zanurzyć się w wirtualnej rozgrywce. Powiem szczerze, że gdy tak się to czyta bądź słucha, to brzmi to naprawdę rewelacyjnie, ale jak będzie w rzeczywistości? Okaże się tak naprawdę po premierze sprzętu. Tymczasem Sony zapowiedział już nowy tytuł VR, Horizon Call of the Mountain, tworzony przez Guerrilla i Firesprite. Ale o tym to już będzie w oddzielnym materiale. Pozostała jeszcze kwestia ceny PlayStation VR2, ale o tym na razie nie wiadomo nic. Osobiście uważam, że to będzie bardzo zbliżona cena do PlayStation 5 w wersji z napędem. A wy jak sądzicie? W tym materiale to już wszystko. Dzięki za uwagę i pamiętajcie, że jeśli podobał się Wam ten odcinek, to zostawcie lajka, a w komentarzu wyraźcie swoją opinię. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, żeby nie ominął Was kolejny odcinek. Tymczasem się żegnam i do następnego. Cześć!